Co będzie lepsze na start? Retinol czy retinal? I na jakie problemy skóry będą polecane retinoidy? O to zapytam kosmetologa i technologa kosmetyków Paulinę Śmiech-Mełgałw. Cześć!
Cześć Natalia.
Co poleciłabyś z retinalem?
Z retinalem. Retinal, substancja aktywniejsza niż retinol, ale stosowana w dużo mniejszym stężeniu. Świetna dla skóry wrażliwej, dla skóry w przebiegu trądziku różowatego. I tutaj mam dwie propozycje z marki Dermomedica. To jest 500 Retinal Cream i 1/10 Retinal Cream. To są kosmetyki, które dodatkowo zawierają bakuchiol, czyli taki roślinny odpowiednik retinolu. I ten bakuchiol dodatkowo zwiększa bioprzyswajalność retinalu.
Mhm.
Retinal ma też taką dodatkową właściwość, ponieważ on działa przeciwzapalnie, ale również przeciwbakteryjnie. Więc dla osób w przebiegu trądziku, gdzie ta proliferacja bakterii jest zwiększona, jest genialnym składnikiem aktywnym i zwłaszcza w przebiegu trądziku borykamy się ze stanem zapalnym na skórze.
Mhm. Mhm.
Więc retinal sprawdzi się tutaj bardzo dobrze, będzie niwelował wszelkiego rodzaju stany zapalne, ale też będzie niwelował przebarwienia pozapalne. Także bardzo dobra substancja i zalecam, aby przynajmniej 2 opakowania 500 Retinal Creme użyć.
Mhm.
Na początku możemy stosować ten preparat 2-3 razy w tygodniu i później nawet codziennie w pielęgnacji wieczornej i mniej więcej po 2 opakowaniach świetnie przejść jest na 1/10 Retinal Creme.
Super. No właśnie, i teraz jeżeli chodzi o stosowanie, tak ogólnie patrząc na kosmetyki z retinoidami, jak stosować je na początku, jak wprowadzać je do swojej pielęgnacji? Co drugi dzień, codziennie? Wiemy już, że na noc, ale jak to rozplanować najlepiej?
No właśnie, wszystko zależy od stężenia, od formy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o retinal, możemy zacząć od 2 razy w tygodniu i sukcesywnie zwiększamy do 3, 4, 5, a potem już używamy codziennie.
Mhm.
Z retinolem będzie podobnie, tylko też warto zwrócić uwagę na kosmetyki z retinolem, gdzie stężenie retinolu jest powyżej 1%. To są kosmetyki, kosmeceutyki, które bardzo często będą mogły być stosowane tylko 2-3 razy w tygodniu, bo częstsza aplikacja będzie powodowała bardzo silne podrażnienie.
Mhm.
I jeżeli wprowadzamy retinoidy, czy to retinal, czy retinol 2-3 razy w tygodniu, to pamiętajmy, żeby to nie była aplikacja 3 wieczory pod rząd, tylko zastosujmy taką metodę, że stosujemy w każdy poniedziałek i w każdy czwartek i sukcesywnie będziemy sobie zwiększać częstotliwość aplikacji, aby nasze komórki miały czas na wyprodukowanie receptorów dla kwasu retinowego, aby ten kwas retinowy mógł być skonsumowany przez komórkę.
Mhm. Mhm. Okej, a czy zawsze jest tak, że przy stosowaniu retinoidów ta skóra będzie podrażniona, będzie zaczerwieniona, będzie się łuszczyć?
Nie, nie zawsze tak jest. Bardzo ważne są takie kwestie osobnicze, jak w ogóle skóra jest pielęgnowana, bo pamiętajmy, że jeżeli będzie w pielęgnacji na przykład kwas glikolowy, to będzie tą skórę dodatkowo podrażniał. Natomiast właśnie retinal jest formą, która bardzo, bardzo rzadko powoduje jakiekolwiek podrażnienie, zaczerwienienie, wyprysk z podrażnienia, dlatego bardzo dużo osób coraz chętniej sięga po retinal. Retinol. Będziemy mogły znaleźć preparaty o bardzo wysokim stężeniu retinolu i dużo osób mówi, ja chcę mieć szybki i natychmiastowy efekt i sięga po retinol ze względu na to, że faktycznie te wyższe stężenia retinolu dają bardzo dobre rezultaty, no ale wiąże się to z tymi takimi skutkami ubocznymi, czyli zaczerwienieniem skóry, bardzo często wypryskiem z podrażnienia, łuszczeniem, czasami nawet podpuchnięciem, ale możemy sobie z tym poradzić. Najważniejsze jest to, aby skóra nie złuszczała się tak permanentnie. Jeżeli widzimy zbyt mocne podrażnienie, to też nie odstawiamy kosmetyków całkowicie, tylko wydłużamy czas między jedną a drugą aplikacją preparatu.
Okej. A co jeżeli wydaje nam się, że nasz kosmetyk z retinolem lub ogólnie retinoidami nie działa? Nie widzimy już efektów.
No właśnie, tylko co to znaczy, że nie działa? Bo na bazie tej famy, popularności retinolu mamy takie, przygotowujemy się mentalnie, że skóra będzie się złuszczać, będzie podrażniona, a nie zawsze tak musi być. Natomiast jeżeli widzimy, że nie ma tego efektu złuszczania, nie ma podrażnienia, już mentalnie jesteśmy przygotowane, to możemy wejść na wyższy poziom stosowania retinoidów, czyli wybrać na przykład retinol o wyższym stężeniu. Więc to też nie jest tak, że retinol nie działa, bo pamiętajmy, że takie prawdziwe, docelowe efekty zagęszczenia skóry są obserwowane w badaniach między 6. a 9. miesiącem stosowania retinoidów. To, co bardzo szybko zobaczymy, to wygładzenie naskórka, rozjaśnienie powierzchownych przebarwień i poprawienie struktury skóry. Ale właśnie jak ta skóra nam się nie złuszcza, nie czujemy, że ona nam się roluje podczas oczyszczania, to czasami myślimy, że preparat nie działa. On działa, ale właśnie nie powodując takiej nadmiernej proliferacji, czyli nadmiernej wymiany komórek naskórka.
A czy jest jakiś umowny okres czasu, po którym możemy wejść na ten wyższy poziom, na ten bardziej zaawansowany kosmetyk z retinoidami?
Ja zalecam przez 2 miesiące stosować dany preparat, aby zbudować tolerancję na retinoidy. Tylko pamiętajmy, że tolerancję budujemy na konkretny preparat, I to nie jest tak, że z jednej marki możemy mieć takie samo stężenie retinoidów w drugiej marce, ale w drugiej marce ten produkt będzie nam powodował już złuszczanie i podrażnienie. Czyli pamiętajmy, że budujemy tolerancję na retinoidy na dany preparat. Super jest, jeżeli stosujemy go 2 miesiące i po 2 miesiącach widzimy, czy ta skóra się złuszcza, czy jest zaczerwieniona, jak się zahartowała na retinoidy, ale budowanie tolerancji na retinoidy może trwać do 12 tygodni, czyli do 3 miesięcy.
Mhm.
Więc jeżeli widzimy, że po 2 miesiącach skóra nadal się złuszcza, nadal jest mocno zaczerwieniona, nadal piecze albo jest jakaś podrażniona dość mocno, to czekamy 3 miesiące i dopiero jeżeli skóra jest już przygotowana, możemy wejść na wyższy poziom.
Okej, super. A na jakie problemy skóry będą polecane retinoidy? Czy także na zaskórniki?
Tak.
Mhm.
Retinoidy są genialną substancją ze względu na to, że mamy receptory dla retinoidów i w fibroblastach, czyli w komórkach, które są odpowiedzialne za produkcję kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego, czyli retinoidy genialnie nam zagęszczają skórę, spłycają zmarszczki. Receptory dla retinoidów mamy w melanocytach, czyli w komórkach, które produkują barwnik.
Mhm.
Jeżeli mamy problem z przebarwieniami, to retinoidy mogą nam uregulować taki nadmierny wyrzut melaniny. Ale również receptory dla retinoidów mamy w sebocytach, czyli w komórkach, które produkują nam sebum. Jeżeli te sebocyty pracują zbyt aktywnie, są bardzo mocno pobudzone do pracy, to retinoidy mogą je wyciszyć, co potem przekłada się na zmniejszenie zmian trądzikowych, zmniejszenie łojotoku. Czyli retinoidy działają na bardzo dużo problemów skóry, ale w odniesieniu do zaskórników retinoidy będą regulować proces keratynizacji i powstawanie zaskórników bardzo często jest związane z zaburzeniem procesu keratynizacji, czyli ten naskórek w nieodpowiedni sposób się złuszcza, czasem proliferacja jest za szybka i retinoidy jako taki składnik regulacyjny również będą nam wpływały na to, aby na naszej skórze zaskórników było dużo mniej.
Mhm. Okej, a co wybrać? Retinoidy czy kwasy złuszczające? I czy musimy wybierać?
Nie musimy wybierać, ponieważ możemy stosować i kwasy złuszczające, i retinoidy. I bardzo często ja również polecam nierezygnowanie z kwasów przy stosowaniu retinoidów. Natomiast jeżeli zaczynamy przygodę, czy z kwasami, czy z retinoidami, to skupmy się przez pewien okres czasu na danej grupie składników i dopiero sukcesywnie dokładajmy inny składnik aktywny, Ale również zaczynając od niższych stężeń.
Mhm.
Pamiętajmy też, że na przykład alfa-hydroksykwasy będą zwiększały nam penetrację retinoidów, więc sam retinoid będzie działał aktywniej, przez co może pojawić się wtedy podrażnienie, mocniejsze zaczerwienienie czy złuszczanie. Ale na przykład w marce DermaQuest znajdziemy produkt Retexture Serum, który właśnie łączy i retinol, czysty retinol 1% i 5% kwas glikolowy.
Mhm. Mhm.
Więc te składniki się totalnie nie wykluczają. Na pewno kwasy złuszczające będą wpływać na większą efektywność retinoidów, tylko jeżeli skóra nie jest na to przygotowana, no to może się pojawić się na niej zbyt duże podrażnienie, które będzie ciężkie do ujarzmienia.
Okej. Wracając jeszcze do stosowania kosmetyków z retinoidami, wprowadzamy je, załóżmy teraz w okresie jesienno-zimowym, powoli budujemy tolerancję, przychodzi taki czas, że możemy wybrać intensywniejszy kosmetyk i nagle przychodzi wiosna i lato. I co wtedy? Robimy przerwę, schodzimy na niższe stężenia. Co powinniśmy zrobić?
Bardzo dużo osób boi się stosowania retinoidów od marca do września.
Mhm.
I bardzo dużo osób odstawia retinoidy i jest to ogromny problem, zwłaszcza przy skórach, które mają tendencję do przebarwień.
Mhm.
Bo odstawienie retinoidów na okres marzec, kwiecień bardzo często będzie skutkowało wyrzutem eumelaniny i właśnie powstawaniem przebarwień. I jeżeli stosowaliśmy retinoidy i zaczyna się okres o wysokim nasłonecznieniu, zmniejszamy stężenie retinolu, z retinolu przechodzimy na retinal. Najważniejsze jest to, aby skóra przy stosowaniu danego retinoidu nie złuszczała się, czyli nie widzimy nadmiernego złuszczania się skóry, nie widzimy zaczerwienienia się skóry, ale nawet jeżeli wiemy, że mamy taką pracę, że skóra jest eksponowana na, nawet nie tak świadomie, tylko nieświadomie na promieniowanie UV, to po prostu wtedy schodzimy na niższe stężenia, wybieramy retinal, czy to 1/10, czy 500 i utrzymujemy cały czas pracę taką, którą wykonują retinoidy nad naszą skórą.
Okej. Mhm. Super. Co włączyć do tej pielęgnacji? Jeżeli chcemy stosować kosmetyki z retinoidami i chcemy osiągnąć jak najlepsze efekty, to jakie jeszcze składniki aktywne, jakie kosmetyki poleciłabyś włączyć, żeby uzyskać taki balans w pielęgnacji, ale właśnie też te najlepsze efekty?
Jeżeli chodzi o działanie na przykład anti-aging, to niezbędna będzie witamina C.
Mhm. Mhm.
Ze względu na to, że witamina C bardzo mocno wpływa na produkcję kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego i witaminę C stosujemy na dzień pod krem z filtrem.
Okej.
Ale przy stosowaniu retinoidów trzeba stosować preparaty fotoprotekcyjne i najlepiej, aby wybierać takie, które bazują na tlenku cynku, ze względu na to, że tlenek cynku będzie odpowiedzialny za przekształcenie czy to retinolu, czy retinalu do kwasu retinowego.
Mhm.
I od niego zależnych jest bardzo wiele enzymów, które znajdują się w naskórku.
Mhm.
Więc połączenie w pielęgnacji anti-aging retinolu z witaminą C i z filtrami jest świetne, ale również na przykład przy skórach z przebarwieniami, przy skórach trądzikowych włączyłabym niacynamid, kwas traneksamowy.
Mhm. Mhm.
To są genialne substancje, które działają przeciwzapalnie, które rozjaśniają przebarwienia, więc kwas traneksamowy i niacynamid sprawdzą się świetnie, a też będą to substancje, które będą łagodziły ewentualne podrażnienia, które wyniknęło z zastosowania retinoidów.
Mhm.
Tylko ważne jest stężenie tych substancji.
No tak, ale idąc jeszcze tym tematem, no to jaki kosmetyk byś poleciła właśnie, jeżeli stosujemy kosmetyki z retinoidami, ale chcemy zadbać jeszcze o ten balans, czyli o nawilżenie, odżywienie skóry?
Kwas linolowy. To jest taka substancja, gdzie w pierwszej kolejności, jeżeli zaczynamy stosować retinoidy, zaczyna nam się złuszczać naskórek.
Mhm. Mhm.
Bardziej bądź mniej, czasami nawet tego nie widzimy. Czasami słyszę, że Pani Paulino, roluje mi się skóra podczas mycia.
Mhm.
I właśnie to jest to, że retinoidy przyspieszają cykl komórkowy i na początku troszkę wpływają na ścieńczenie warstwy rogowej i wtedy kwas linolowy będzie takim genialną substancją, aby wzmocnić nam barierę hydrolipidową, ale przy mocnym podrażnieniu i przy mocnym złuszczaniu podczas stosowania retinoidów i nawet retinoidów takich na receptę, świetnie sprawdza się CBD, czyli cannabidiol.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest substancja o bardzo silnym działaniu przeciwzapalnym, więc nawet jeżeli retinol wywoła stan zapalny w skórze, mocniejsze złuszczanie, mocniejsze zaczerwienienie, cannabidiol bardzo silnie łagodzi stan zapalny. Marka DermaQuest ma całą linię na bazie CBD, więc genialnie te dwie substancje ze sobą się komponują.
Mhm. Super. Masz też jakiś taki swój ulubiony kosmetyk właśnie nawilżający, odżywiający skórę, który u Ciebie sprawdził się przy stosowaniu retinoidów?
Ja przy stosowaniu, ponieważ ja mam skórę mieszaną, tłustą i uwielbiam stosować płatki z marki Dermomedica Retinol Pads, tylko są to bardzo silne płatki.
Mhm.
Również ta ich siła, ta ich moc przekłada się na bardzo mocne złuszczanie.
Mhm.
I czasami to złuszczanie jest u mnie naprawdę bardzo intensywne i stosuję Healing Balm CBD z marki DermaQuest, żeby właśnie ograniczyć to nadmierne złuszczanie i stan zapalny.
Mhm.
I mimo że mam skórę mieszaną, tłustą, skłonną do zmian trądzikowych, Healing Balm z cannabidiolem radzi sobie świetnie, a nie jest komedogenny, więc to jest taka bardzo ważny atut tego preparatu.
Okej, super. Czyli tak naprawdę podsumowując, jeżeli nie widzimy, że skóra się łuszczy, nie ma tego zaczerwienienia, podrażnienia, to wcale nie oznacza, że kosmetyk nie działa. On działa, więc zawsze nie jest tak, że te efekty takie niepożądane muszą się pojawić.
On działa. Mhm.
Warto ułożyć odpowiednio tą pielęgnację, zadbać o antyoksydację, o ochronę przeciwsłoneczną, o nawilżenie, odżywienie tej skóry. No i tak naprawdę kosmetyki z retinoidami będą prawie dla każdego, tylko odpowiednio dopasowane, ułożone, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak.
Super. Bardzo się cieszę, że omówiłyśmy dzisiaj te najczęściej zadawane pytania, jeżeli chodzi o kosmetyki z retinolem, o kosmetyki z retinoidami. I dziękuję.
Dziękuję serdecznie.